Duch Święty nie czyni niczego chętniej niż dawanie nam siebie w darze. Ale miarą tego dawania jest tak naprawdę nasza umiejętność przyjmowania, nasza zdolność przyjęcia Jego obecności w naszym życiu. Chcemy razem z Wami modlić się o dary Ducha Świętego. Przed uroczystością zesłania Ducha Świętego wraz z całym Kościołem, wraz z Maryją chcemy upraszać Jego obecność w naszym życiu. Zapraszamy i zachęcamy Was do wspólnej modlitwy.